Cześć, to ja, Natan. I udało mi się zdobyć złotą rangę. Normalnie, złotą rangę mam. I jesteś start do odebrania. I... A. A no coś sobie za to kupię. Um... Okej. Mm. No jeszcze... Jeden raz spróbuję jakąś walkę z bossem już maksymalnie czternaście. No bo to było coś takiego. Przeszłem ekstremalny trzy, ekstremalny trzy za pierwszym razem. Miałem jakie ekstremalny pięć, ale przeszłem w końcu ekstremalny sześć, siedem z Patrykiem. Później ekstremalny osiem. Miałem jakie problemy, żeby go przejść, ale przeszłem. Ekstremalny dziewięć za pierwszy raz jakiś cudem przeszłem. Ekstremalny dziesięć, miałem wielkie problemy miałem, ale przeszłem. No i ekstremalny jedenaście. Też miałem wielkie problemy, ale tak przeszłem. I ekstremalny dwanaście też miałem wielkie problemy, przeszłem. Ekstremalny trzynaście za pierwszym razem przeszłem jakiś cudem. Teraz ekstremalny czternaście. Zagram Edgarem. W ogóle wcześniej to normalnie maksymalnie doszliśmy do ekstremalnego dwa, a teraz już dosz, jest, mam maksymalny czternaście. Okej. Koledzy na mitycznej randze. Ale być bardzo dobra. A na razie temu bossowi jak już za dużo nie zabieramy. Ale jak, jakby... Jakby obić go do siedemdziesięciu pięciu procent przed, się, przed złością, to by, to będzie bardzo dobrze. Chociaż do siedemdziesięciu pięciu procent musimy go obić. A najwięcej go obić, zanim będzie zły. Później jak najwięcej obić, zanim będzie wściekły. Na później jakby nie będzie ciężko w ogóle, w ogóle go atakować, bo już będzie tak tymi rakietami nawalał. Aha. Jeśli dwieście tysięcy życia bo stracił, to widzę, że ta Clancy jakoś tak średnio. Bo w ogóle nie lubi tej taktyki z tym ultem. <laughs> Utknął. No nie no, co jest?
Co ten Silo robi? Się na mitycznej randze, a on musi wejść w tego bossa. Aha. No nie. Okej, on tutaj będzie nawala tymi rakietami już. Tylko z brzucha. dziewięćdziesiąt pięć procent. Ej, teraz mu jakoś jakby szybciej zabieramy. O. Okej. A z jego boty będą wściekłe, jest ekstremalnie czternaście. Zanim boss będzie wściekły, to już jego boty będą wściekłe. Mm, okej. Tutaj jest boss. Mm. Dobra. Już jego przeciwnicy są czerwoni. Za trzydzieści sekund wściekły. Dobra. Ten umarł. Mm. U. Dobra. Skaczę. Ba, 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 ba. Nie no, chwilę nam idzie. A nie, wściekły na sześćdziesiąt pięć procent już ci sobie wpłyli. A. Oj. Oj, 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 nie, nie, nie. Zabijam. Mm. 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 Wow. Tak jest w jednej grupie, zabiję ich na raz. <laughs> Znaczy dwóch na raz. Eee. No. Mhm. Co się tutaj dzieje? A jak słabo nam idzie. Oho. Czekam. U, dobra, nie sięgnęły mnie. Ua. Au. Holik jest. Oczywiście mają po dwanaście tysięcy. A.
Się tutaj odwala. O, będzie furia. Za pół minuty furia. O. Dobra, wielkie problemy ma ekstremalny czternaście. Dobra. Go, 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 go. No już mamy po dwanaście tysięcy, to było, ale się. O jest. Mnie boss już wpada furia. Ta, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Oho. Boss wpadł furia. Uciekamy. Gone! U. Mm, go, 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 go. Biję tych po drodze, żeby się uleczyć. Uuu. Uuu. Ej, no bo ma milion życia, a już by furię wpadł na pięćdziesiąt będzie. Procent ma. Ale słabo idzie mi. Najgorsza próba w tym trybie levelu. A. O, co to to odwala? Oho, a po mnie. Eee. <laughs> Ja się go przeszliśmy. No to pa.